Dzień dobry, witam serdecznie już w dosyć zimnym Szumilesie. Jak widzicie, wyjąłem swoje futerko, robi się zimno. Pytacie czasami o wykorzystanie kompostu w celach grzewczych różnego typu, między innymi w szklarni. Jak widzicie, szklarnia cała zaparowana, w środku pojawiła się wilgoć, opady, obniżyła się mocno temperatura, w nocy potrafi być 5 stopni zapowiadany, to znaczy, że u mnie będzie nawet w granicach zera czasami, albo 1-2 stopnie. To jest dla moich pomidorów bardzo duże obciążenie, ja jeszcze tam je mam i po prostu chorują przez to mocniej, dlatego że jest zimno, że jest wilgotno. Teraz w szklarni mam tylko otwarte to okienko, na noc zostawiłem, ale tak naprawdę powinienem to pootwierać. Wychodzi słońce, może dzisiaj jeszcze uda się troszeczkę tutaj to, że tak powiem, wysuszyć to towarzystwo i podgrzać słońcem przez szklarnię, przez poliwęglan. Natomiast robi się zbyt zimno, a szkoda, bo jeszcze mam sporo tych pomidorów tam. I jak być może lepiej widać z tego ujęcia, jeszcze sporo mam pomidorów, jeszcze myślę, że tutaj przynajmniej z 10, a może 20 kilogramów zbierze się tych pomidorów i trochę szkoda, żeby mi chorowały. W tej chwili w szklarni mamy 14 stopni, bo już słońce od pewnego czasu działa i jest ona zamknięta prawie, ale też nie powinno się tak zostawiać zamkniętej i zawsze się pojawia dylemat, czy lepiej wywietrzyć, ale wychłodzić mocno pomidory, czy lepiej podgrzać temperaturę, a jednak zostawić w środku trochę wilgoci. Ani jedno, ani drugie rozwiązanie nie jest fajne, ani dobre i postaramy się tutaj zrobić coś pośredniego, to znaczy wietrzyć kiedy można, ale też wstawiać beczki, wiaderka z ciepłym kompostem. Ale zanim to zrobimy, chciałem tylko powiedzieć, że często mówicie o kompostowaniu bezpośrednim tutaj w szklarni, o robieniu kompostownika w szklarni. Wiecie, ta szklarnia jest na tyle nieduża, ona ma 3 na 6 metra. 3 na 6 metrów. <laughs> 3 metry na 6. Że wstawianie tutaj kompostownika, takiego jak ja tam mam metr na metr, to jest wielkie zabranie sobie tutaj miejsca. Poza tym wjechać tutaj taczką jest, wiecie, trochę problematyczne. Musiałby on stać gdzieś tu tak jak tam z tyłu ta beczka do nawadniania, gdzieś tak z brzegu, że otworzę okno, mogę coś wrzucić albo drzwi, mogę się do niego dostać. Troszeczkę jest to kłopotliwe, zwłaszcza że takie robienie kompostu na gorąco to jest ciągła praca przy tym. Przynajmniej co kilka dni trzeba przyjść i coś tu zrobić, żeby ta temperatura była rzeczywiście wysoka. Pomyślałem sobie, że Póki co nie mam takiego rozwiązania, znajdziemy rozwiązanie takie pośrednie, czyli robimy kompost gdzie indziej, ale przynosimy go tutaj gorący kompost, przynosimy tutaj, aby on po prostu trochę nam podgrzał to powietrze, atmosferę, że tak powiem. Co prawda podczas tego podgrzewania jest też wzmożone parowanie i będzie tutaj więcej tej wilgoci w szklarni, ale postaram się go wstawić tutaj troszeczkę, żeby no po prostu podgrzał mi atmosferę, jednocześnie wietrzyć. To trzeba tak balansować, to nie jest takie proste, żeby to dobrze zrobić. Najlepiej byłoby ten kompost wstawiać tutaj na wieczór, na noc, jak już w dzień mamy pootwierane, powiedzmy, wszystko trochę nam się tutaj wywietrzyło. W nocy i tak nam się zbierze wilgoć, to na wieczór wstawić taką beczkę tutaj z kompostem, ale no nie zawsze to jest takie łatwe do zrobienia, nie zawsze każdy ma czas w danym momencie. Idziemy do tego kompostu, załadujemy go troszeczkę tutaj i wstawimy, aby podgrzał nam atmosferę. Świeży materiał kompostujący tutaj ma w tej chwili temperaturę 58 stopni. Cieplutki, cieplutki termometr. Troszeczkę jest takiego świeżego materiału, bo dzisiaj sypnąłem, to go na chwilkę tutaj ściągnę delikatnie. I słuchajcie, wybierzemy spod spodu troszeczkę takiego cieplejszego, bo tu na wierzchu wiadomo, że zawsze jest bardziej wychłodzony. Oj, ciężko mi będzie, bo to jest materiał bardzo świeży. Chyba zrobimy inaczej, wiecie? Zostawimy ten kompost tutaj w spokoju i niech on się tu przerabia, ponieważ ja go dopiero co tu zasypałem 2 dni temu i mam dużo takich liści po cukinii. To wszystko się tutaj mocno będzie przerabiać ładnie, ale też mi tworzy problemy troszeczkę z przerzucaniem. Skorzystamy zatem z innego źródła. I mamy tu już inne źródło, to jest sama trawa skoszona. Tu jest nawet cieplej, bo ma 65 stopni. Łatwiej mi ją będzie nałożyć. Troszkę z wierzchu odsypię. I jak widać pod spodem już jest gorące. Nie mam jakichś szczególnie dobrych takich, wiecie, pojemników na to, bo w beczce to może zacząć coś gnić. Lepsze by były może jakieś skrzynki przewiewne, ale jeżeli wrzucę to na 1 czy 2 dni, to i tak już w tym czasie prawdopodobnie ta temperatura się obniży, a przysypię później, wysypię to na kompost po prostu, zamienię materiał na świeższy i nic nie będzie gniło.
I mamy, słuchajcie, taki grzejniczek. Ludzie używają na wiosnę czy na jesień na przykład. Używają, słuchajcie, zniczy, tak? Na takie noce zimne po prostu zapalają, żeby im się nie przemroziły te pomidory. Dlaczego nie? Ale można też użyć czegoś takiego naturalnie ciepłego, jeżeli macie możliwość. Ja może, jeżeli byśmy zmieniali tę szklarnię na większą i będę miał czas kiedyś, to pomyślę o tym, żeby właśnie zrobić być może jakiś taki malutki kompostowniczek w środku, przenośny może najlepiej. Najlepiej taki zrobić sobie kompostownik na kółkach po prostu i go wjeżdżać z nim <laughs> na wiosnę czy na jesień i po prostu mamy wtedy taki naturalny grzejnik. Co prawda nie jest on potrzebny na przykład latem, ale tak jak teraz, kiedy to w dzień jeszcze bywa w miarę ciepło i słoneczko nam dogrzewa szklarnię, to nam to niepotrzebne może. Natomiast w nocy, no niestety może się okazać, że przyjdzie jedna noc z przymrozkiem i po prostu takie wiadereczka nam uratują sprawę, żeby nie przemroziło nam tych pomidorów. Jeżeli możemy zamknąć tę całą szklarnię na noc i wstawić takie na przykład 3 grzejniczki, które mają około 60 stopni w tej chwili, może się okazać, że sobie uratujemy te pomidorki. Zwłaszcza na wiosnę szkoda, nie? Bo teraz to jeszcze można by zebrać już nawet te pomidory po prostu. Zielone nawet, ale na wiosnę fajne, bo po prostu nie ma możliwości przemrożenia wtedy świeżych krzewów, które nawet jeszcze nie wydały owoców. Nie wiem, czy tu będzie widać. Wsadziłem to, temperatura rośnie. Podejrzewam, że nie osiągnie 65, ale te 50 z hakiem zaraz osiągnie. Jest to taki po prostu grzejniczek, no. Ciepła zrobiła się beczka. Moi drodzy, ja sobie wrzuciłem tutaj beczuszkę z brzegu. Zaraz sobie zamknę drzwi, ponieważ otworzę tylko okienko i tam okienko, niech się wietrzy. Jeżeli będzie na tyle dzisiaj ciepło, że otworzą się okna automatycznie, no to się otworzą. To nie jest teraz najszczęśliwszy moment do wystawiania tego, tutaj beczki, tam dwóch wiaderek, dlatego że jest rano i dopiero wychodzi słońce, dopiero może zrobi się trochę ciepło i w sumie niepotrzebnie teraz przy tym wietrzeniu będziemy tracić to ciepło, ale no wiecie, to tak nagrywam wtedy, kiedy mogę i robię po prostu jakiś taki Reportaż i daję jako pomysł. Myślę, że najlepiej byłoby wstawiać to po prostu na noc, ale jeżeli ktoś by sobie wymyślił na przykład, nie wiem, no ze skrzynek drewnianych pozbyć się tego dna, czy też nawet po prostu ładować w skrzynki jedną na drugą i taki wózeczek macie, po prostu wjeżdżacie sobie tutaj na noc, czy zostawiacie nawet na tydzień taki materiał, który jak będzie w większej ilości, to będzie po prostu tutaj kompostował sobie. W tych wiaderkach, w tej beczce to pewnie zaczniemy się psuć później, gnić. Natomiast nie w tym rzecz, żeby to trzymać nie wiadomo ile, po prostu zdarza się tak na jesień, ale i na wiosnę również. Na jesień na przykład przychodzi tydzień bardzo dużego ochłodzenia, po czym nagle pojawia się znowu złota polska jesień, tak? I już byśmy chcieli zrezygnować z pomidorów, bo na pewno padną, zbieramy to wszystko, po czym okazuje się za tydzień czy dwa, że znowu się robi ciepło i mogłyby sobie dojrzeć te pomidory. No to ten moment taki właśnie bardzo ryzykowny możemy przeczekać, podgrzewając troszeczkę, że tak powiem, tutaj atmosferę. Co prawda to nie jest jakiś wielki grzejnik, który byłby wypełniony wodą. Gdyby ta beczka miała 60 stopni, była wypełniona wodą, dużo dłużej oddawałaby to ciepło niż ta trawa, w której pracują sobie bakterie i grzyby. Ale też myślę, że nawet więcej daje niż taki znicz. Jest to oczywiście robota, takie bieganie tam z tymi wiaderkami, ale daję tylko wam jako pomysł, tak? Taki, że jeżeli ktoś sobie ma ochotę i miejsce, żeby w środku zrobić kompostownik, na jesień mamy dużo materiałów takich, które wykorzystujemy właśnie, że sprzątamy coś w ogrodzie, dorzucamy do kompostownika. To ja mam tutaj kilka takich miejsc, w których pozbyłem się już krzewów, które były jakieś tam fatalne, tak? I zagrażały tylko chorobami innym. No to pozbyłem się i jest tam miejsce. Jeżeli macie na przykład skrzynki drewniane czy coś, napakować sobie takiego gorącego kompostu, tylko najpierw trzeba go zrobić, wiadomo, żeby kompostował na gorąco. I po prostu przynieść do szklarni tutaj na kilka dni nawet, tak? Nie trzeba codziennie z tym latać, co noc tam, no, przynieść sobie na tydzień nawet maksymalnie. Myślę, że dłużej to też nie ma za bardzo sensu. Dłużej to możemy kompostować w szklarni, jeżeli mamy rzeczywiście taki coś a la kompostownik tutaj. Jeżeli to jest tylko przyniesione, tak jak u mnie we wiaderkach, to warto ten materiał zwrócić, że tak powiem, bo albo on się tu zatrzyma z tym kompostowaniem i temperatura się obniży, nic się dalej nie będzie działo, albo może nawet zacząć gnić. To jest normalnie, ja czuję przez to grube tutaj coś na sobie, przez tę bluzę, przez rękawiczki czuję, że jak dotknę, to normalnie to jest cieplusie, nie? Przez beczkę. Ma w tej chwili to 55, 56 stopni, miało 65. No wiadomo, że jak się przerzuca, to troszeczkę to się zaburza i będzie działać podobnie jak znicze na przykład, tylko że naturalnie. Znaczy naturalnie, że nic się nie spala. Tyle.
Mam nadzieję, że komuś tam ze 3 pomidory to uratuje. Trzeba najpierw zacząć robić kompost na gorąco, a potem go też wykorzystywać. No jeżeli mogę go tu przynieść i tutaj trochę tej temperatury niech straci w tej szklarni, to lepiej niż jak traci tam na powietrzu i tylko atmosferę dookoła podgrzewa i nic z tym nie robi, prawda? Ciekawego z tą energią. Dziękuję bardzo za uwagę. Pole do popisu dla Was w komentarzach. Podzielcie się jeszcze, czy wykorzystujecie ten kompost w celach ogrzewania czegokolwiek, zwłaszcza na przykład szklarni. Dziękuję za uwagę i do zobaczyska. Pa, pa!